Witajcie. Dziś jest sobota, 6 kwietnia. Bardzo fajna pogoda, cieplutko. Nie ma słońca na razie jeszcze, także jest ok. Ma być dzisiaj w dzień około 20 stopni. Wszedłem do lasu, zrobiłem raptem 150 metrów. Spotkała mnie bardzo miła niespodzianka, bo leży sobie jakiś maluszek. Wydaje mi się, że osmaczek, ale naprawdę nieduży. Także znowu szczęście na samym początku. Taka ściecha idzie między sosenkami takimi. I tutaj sobie leży taki koleżka mały. Ale maluszek taki dosłownie gdzieś może z pół kilo. Ale fajnie cieszy zawsze to coś. Wydaje mi się, że długo tutaj nie leży. Nie chcę ferować ile, ale myślę, że niedługo. No. Miły początek dnia. Bardziej przyjechałem dzisiaj za zwierzyną tutaj na takie fajne łąki, łozy. Może jakieś koziołki, łanie, może jakieś byczki by wyszły. W żadnym razie nie jechałem za zrzutami. Ale taki prezencik, fajna sprawa. Także na pewno sobie dzisiaj pochodzę. Piękna pogoda, trzeba wykorzystać. Las żyje, robi się zielono. Także fajnie, pozdrawiam.